Cześć, witajcie. Kolejny Renault Megane trafia do oferty. Oczywiście 2.0 turbo, 180 koni, wersja Dynamic. Rok produkcji 2009, 175 przejechany, pierwszy właściciel. Samochód bezkolizyjny, cały w fabrycznym lakierze. Pokażę Wam, jak się prezentuje. Karoseria bez żadnych uszkodzeń. Samochód nie posiada tutaj żadnych rys, otarć, jakichś obcierek parkingowych. Wiadomo, kolor srebrny. To tych nawet mikrozarysowań od myjni automatycznych no nie widać, nie widać. Odprysków od kamieni praktycznie nie ma. Tu jest jeden. Wiadomo, multifunkcyjna kierownica, tempomat, klima automatyczna. Elektryczne szyby. To, co powinno być, to jest. Autobus podjechał. Że trzeba się streszczać, jeżeli chodzi o taki wymagany wkład startowy w ten samochód. Jest na pewno rozrząd do wymiany, ponieważ był przy 100 tysiącach robiony w roku 16. Także jeszcze nie przez kilometry, ale prawie, natomiast przez wiek paska jest do wymiany. Polecam oryginalny komplet rozrządu Renault. Wejdźcie sobie na Allegro, możecie sobie sprawdzić, że oryginał kosztuje 450 zł, zamiennik kosztuje 300 zł. Także ja polecam rozrząd oryginalny z tego względu, że jest po prostu śmiesznie tani do tego samochodu. Jeżeli kogoś ten samochód interesuje, dane kontaktowe, strona na Facebooku, gdzie jest odnośnik do Otomoto i numer telefonu.
Także to by było na tyle. Ja jadę do domu pić wodę. Trzymajcie się, hej.